Ferdek i Waldek oglądają wiadomości, gdzie mówią, że przeciętna matka Polka w ciągu dwóch lat zużywa tyle energii, że mogłaby obejść kulę ziemską. Ferdek dochodzi do wniosku, że jest to marnotrawstwo prądu. Kiepski ma pomysła. Zabiera babce koła od wózka. Tak krzyczy, aby jej je oddał. Do pokoju wchodzi Halinka. Najpierw krzyczy na matkę, a potem na męża. Wkrótce przychodzi Waldek z dynamem. Po wymianie zdań na temat wynalazku Ferdka przychodzi listonosz Edzio i przynosi rachunek za prąd. Śmieje się przy tym bardzo, ponieważ od jutra prąd drożeje. Śmiechem wtóruje mu Kiepski. Halina wygania listonosza. Ferdek zbudował maszynę. Zaprzęga do niej Waldka i robi im pokaz. Maszyna bowiem ma produkować prąd, który kobiety zużywają, gdy nie są do niej przyczepione. Urządzenie działa. Rodzina Kiepskich zgadza się na używanie wynalazku. Dzięki żonie Ferdek oszczędza sto dwadzieścia trzy złote, które Halina ma zamiar zainwestować w sprzęt gospodarstwa domowego. Następnie dochodzi do kłótni między babką a Ferdkiem. Waldek z ojcem rozmawiają w kuchni na temat tego, dlaczego Halinka nie daje Ferdkowi ani grosza z zaoszczędzonych pieniędzy. Słyszą pukanie do drzwi. Do Kiepskich zawitał Borysek. Babka powiedziała mu w wielkiej tajemnicy w kościele, że maszynę od elektryzacji wymyślił Ferdynand. Też chciałby taką mieć. Ferdek tłumaczy sąsiadowi, że są to drogie rzeczy, a po drugie trzeba mieć kobietę w domu i to taką jądrową. A sąsiad jest wdowcem od czterdziestego dziewiątego. Ale to nie problem, mieszkaniec pierwszego piętra ma synową w domu. To oczywiście zmienia postać rzeczy, ale są to w końcu drogie rzeczy. Borysek daje dwa piwa i następnego dnia sześć od reszty lokatorów. W dodatku zareklamuje go w kółku różańcowym i ksiądz wyczyta go na ambonie. I wtedy już od klientów się nie odgoni. Ferdek się zgadza, a emeryt wychodzi. Każe iść Waldkowi na wysypisko i zbierać różne dupelere. Zakładają fabrykę. Niestety Waldek przynosi za dużo rzeczy. Po krótkiej kłótni dzwoni telefon. To synowa Boryska dzwoni, że jest sześćdziesięciu chętnych, więc Ferdek podnosi cenę. Teraz za zgrzewkę sprzeda to urządzenie. Ferdkowi nie chce się robić samemu. Postanawia robić zestawy w częściach pod nazwą Zrób se sam. Do Kiepskich przychodzi Maciej i jego żona Maciejowa. Przyszli kupić damski reaktor jądrowy. Gdy dowiadują się, że trzeba je złożyć samemu, chcą zobaczyć, jak to działa. Maciejowa najbardziej lubi myć podłogę szmatą. Ferdek każe iść synowi po szmatkę. Następnie przychodzą inni klienci. Kiepscy nadal piją piwo, piszą o nich w gazecie. Mówią o nich również w wiadomościach, między innymi o tym, że kobiety kupują bardzo dużo sprzętów. Następnie jest Liga Mistrzów. Niestety, gaśnie telewizor. Krzyczą na Halinę, żeby zrobiła trochę prądu.
Jednak ta nie może, bo czyta instrukcję do zmywarki do mycia naczyń. Są głodni. Halina mówi, żeby sami sobie odgrzali i sami wyprodukowali prąd. Waldek pyta się ojca, co teraz będziemy robić. Na co Ferdek odpowiada, że połączą przyjemne z pożytecznym i przypinają się do maszyny i zaczynają pić piwo.